Witajcie w ten zimowy, jakby nie było, cudowny dzień. <clears throat> Dzisiaj chciałam powiedzieć o takiej bardzo ważnej rzeczy, według mnie, którym jest nieprzebaczenie. I <clears throat> niedawno, <clears throat> kończąc, podczas jeszcze uczestnictwa w seminarium Odnowy Wiary, mieliśmy taką modlitwę prowadzoną przez księdza, która dotyczyła uwolnienia z ran przez przebaczenie na poszczególnych etapach życia. I ja myślałam, że ja już z tym wszystkim się uporałam. Dzisiaj dotarło do mnie, że jednak nie, bo brakowało mi coś jeszcze. Mianowicie brakowało takiego wyzbycia się wszelkiego osądu, oceniania <clears throat> drugiego człowieka, które do mnie tak przychodziło z automatu, a jednak jakby nie patrząc, osąd i przebaczenie jakoś tak idą w parze i nie ma jednego bez drugiego i na odwrót. I pamiętam, że ta modlitwa, sposób prowadzenia tej modlitwy bardzo mnie dotknęła i dobrze w sumie, że w kościele było takie przygaszone światło, bo ja przez cały czas tej modlitwy płakałam. Gdzieś coś tam ze mnie wychodziło. Gdzieś tam jakieś drobne rany, <clears throat> jakieś takie właśnie krzywdy, jakieś takie kłamstwa, które ja przyjęłam na swój temat od niegdysiejszych autorytetów wówczas. Czy to była rodzina, czy to byli rodzice, czy to byli wychowawcy, nauczyciele i tak dalej, i tak dalej. To wszystko jakby się przypominało i jak już wypłakałam to wszystko, to się poczułam taka wolna i taka, jakbym wyzbyła się wszelkich kompleksów i kłamstw na swój temat, tak? I ja myślałam, że już to jest jakby za mną, że już nie chowam do nikogo urazy, że już w zasadzie wszystkim przebaczyłam, tak? Że się wyrzekłam jakiegoś tam żalu.
Do wszystkich po kolei. I do tego momentu tak myślałam. Po czym jakoś jakiś czas temu, miesiąc może? Miesiąc? Miesiąc temu podchodzi do mnie sąsiad, gdzieś tam w korytarzu spotkaliśmy się, wychodząc po mszy świętej z kościoła. I on mówi do mnie już na dworze, przy kościele, mówi do mnie: jedziesz z nami na rekolekcję. Ja wiedziałam, że on należy do Apostolstwa Trzeźwości. Ja nie jestem osobą uzależnioną, nigdy nie byłam. Już pomijając inną kwestię, że wżeniłam się w takie trochę środowisko, ale jakoś tak pierwszy raz z nimi pojechałam do Oświęcimia, do świętego Maksymiliana. Potem z nimi pojechałam na Górę Kalwarię, na Drogę Krzyżową. No i teraz jak on mówi, jedziesz z nami na rekolekcję, to ja mówię, okej, no biorę to w ciemno, tak. Ja już nie kalkuluję, ja już nie analizuję, ja po prostu jak mi ktoś rzuca propozycję, to ją biorę, bo wiem, że Pan Bóg z tego wyprowadzi zawsze jakieś dobro. No więc, to znaczy on rzucił takie stwierdzenie, on nawet nie zapytał, nie, to nie było w formie pytania czy prośby, to było po prostu stwierdzenie. Jedziesz z nami, koniec, tak? Czym ja na niego patrzę, mówię, tak, jadę? No jadę, no dobra, no to jadę. No mówię, nie wiem, czy zdołam załatwić sobie wolne, tak, ale bo ja muszę składać prośby, ale okej, okej. A on mówi, pojedziesz, pojedziesz. No i słuchajcie, załatwiłam to wolne i pojechałam z nim na tę rekolekcję. Piątek to było zaraz po pracy i do wieczora, a sobota to było zaraz po spotkaniu franciszkańskim, tak, bo zaczęłam też chodzić na spotkania z franciszkańskiego zakonu świeckich, ale o tym może później. I zaraz po spotkaniu pojechaliśmy na drugi dzień rekolekcji, gdzie poznałam bardzo wiele nowych osób. Częściowo już kilka osób już tam znałam, ale gdzieś tam jeszcze doszły nowe osoby. I potem oglądaliśmy pasję, a jeszcze zaraz na początku ksiądz pokazał nam bardzo piękny obraz Matki Bożej od wykupu niewolników. I ja bardzo poruszona tym obrazem. Do dzisiejszego dnia tak zastanawiałam się, o co chodzi z tym wykupem niewolników. I coś tak mnie tknęło, żeby wejść sobie znowu na kanał Prowadzi Mnie Jezus i poszukać ostatniego wieczoru z uwielbieniem. I słuchając właśnie podczas tego wieczoru usłyszałam naukę prowadzoną tam przez księdza Pawła. Znowu gdzieś ten tam Paweł. <clears throat> No właśnie, bo jeszcze zapomniałam powiedzieć, że na rekolekcjach ja nie pytałam tego znajomego, który mnie zabrał, gdzie jedziemy, pod jakim hasłem i tak dalej, jak to będzie wyglądać, tylko w ciemno. Po czym przyjeżdżam na miejsce, patrzę, Kościół Świętego Pawła, kościół, do którego już od dawna chciałam pojechać i jakoś tak wyszło przypadkiem, no nie przypadkiem, nie ma przypadków, że nagle w tym kościele się znalazłam i to była dla mnie taka niespodzianka, ale to tak na marginesie. No i tutaj na kanale Prowadzi Mnie Jezus ksiądz Paweł wczoraj bodajże, wczoraj mieli to uwielbienie, poprowadził naukę na temat przebaczenia i osądzania i bardzo mnie dotknęły jego słowa. Ja przerobiłam sobie dzisiaj tą lekcję i właściwie podczas tego nagrania zatrzymałam. Skupiałam się na modlitwie przebaczenia i na modlitwie wyrzeknięcia się wszelkiego osądu. I podczas gdy w głowie sobie przywoływałam poszczególne osoby, którym chcę wybaczyć, co do których chcę wyrzec się wszelkiego osądu, bo tam było jeszcze takie zdanie, że nie możemy oceniać człowieka, bo nie znamy jego życia tak do końca, bo nie wiemy, co nim kierowało, czego on doświadczył, jakie ma rany, z czym się zmagał. Dlatego nie możemy nikogo oceniać i w momencie, kiedy to do mnie dotarło i ja przerobiłam sobie taką modlitwę, <clears throat> to dopiero to mnie jakby tak w pełni uwolniło. I ja dzisiaj jestem taka Radosna, bo to jest moja decyzja, bo ja nie muszę, czy może już nie chowałam do nikogo urazy, ale ja nie muszę nikogo, nie muszę nikogo oceniać, nie muszę, nie mogę, nie muszę, nie chcę nikogo oceniać, osądzać, bo tak naprawdę nigdy do końca nie poznam życia danego człowieka. I też nie chcę tego robić. Ja chcę tylko kochać. Kochać jak nasz Pan i tylko tyle. I teraz wiem, że kiedy przyjdę do pracy i przyjdzie koleżanka, która ja wiem, co ona w życiu przeszła i ona straciła syna i ja się poniekąd nie dziwię, że tak się zachowuje. Ona zaczyna swój dyżur od obwiniania wszystkich wkoło, wyrzucania na wszystkich swoich jakiejś tam frustracji, gniewu. I ja wiem, że ja wcale nie muszę na to reagować. Ja znam trochę, może nie do końca, ale znam jej życie. I już właśnie od jakiegoś czasu w ogóle się nie odzywam. Coś mnie zarzuca, ja się nie odzywam i ja widzę, że ją to po prostu rozbraja. I jak ona <laughs> patrzy na mnie, to wybucha w pewnym momencie śmiechem. I ja nie wiem, czy ja jestem w jej oczach taką osobą godną <laughs> pożałowania, tak, czy po prostu tak śmieszną, że aż rozbrajającą. Ale widzę, że to działa i my wcale nie musimy reagować złością na złość, czy osądem na osąd, czy krzywdą na krzywdę. Czy ja staram się ludzi nie krzywdzić, ale dzisiaj to do mnie dotarło, że jakby ta Matka Boża od wykupu niewolników, ja nie wiedziałam ciągle, o co chodzi i złapałam się dzisiaj na tym, że gdzieś ten osąd i to takie może nie przebaczenie, bo ja już wtedy starałam się wszystkim po kolei wybaczyć, ale dzisiaj, kiedy przerabiałam właśnie jeszcze tą modlitwę, to Pan Bóg mi pokazywał twarze tych osób, którym powinnam jeszcze przebaczyć i puścić to. I po kolei to były twarz za twarzą, twarz za twarzą, twarz za twarzą.
Tych osób było bardzo dużo, bardzo dużo. To były twarze osób, które gdzieś tam nawet zapomniałam, że coś mi powiedziały, coś mi zrobiły takiego. W większości tych osób zapomniałam. I Pan Bóg mi je dzisiaj pokazał i ja do samego końca. I w momencie, jak już <clears throat> wszystkim to jakby puściłam, wybaczyłam, wyrzekłam się tej krzywdy, tego nieprzebaczenia, tego osądu, to właśnie poczułam się znowuż tak lekko i tak radośnie i to tylko od nas zależy, słuchajcie, tylko od nas to zależy. Wcale nie musimy do nikogo żywić urazy i właśnie ja już chyba zawsze, jak teraz przyjdzie taka pokusa chęci osądzenia kogoś, to w pierwszej kolejności przypomnę sobie te słowa właśnie księdza Pawła, że przecież nie znam życia tej osoby tak do końca, nie wiem, co nią powoduje, co nią kieruje i wcale nie muszę tego brać do siebie, kiedy jakieś pociski zostaną wycelowane w moją stronę. Wcale tego nie muszę przyjmować, wcale nie muszę osądzać i krytykować. Bo mogę być od tego wolna, całkowicie wolna. I taka jest moja decyzja i tak chcę. No, to dzisiaj takie po prostu oświecenie. I słuchajcie, jeszcze co? A, jeszcze w kontekście modlitwy. Ja od dziecka mam tak, że zawsze w okresie zimowym ja zmagam się z alergią na pyłki kurz, czyli roztocza generalnie mówiąc, grzyby, pleśnie, tak, robiłam kiedyś testy skórne, ale od dziecka mam tak, że przychodzi taki okres jak teraz i wszystkie te czapki, szaliki, jakieś tam kożuchy, jakieś tam pierze, jakieś tam kołdry, kurtki puchowe, zwłaszcza w kościele, duże skupiska ludzi. Ja po prostu dostaję katar, napad kaszlu, dławiącego kaszlu, bardzo uciążliwego, łzawią mi oczy, ja się po prostu duszę i mnie tak drapie w gardle, że ja nie potrafię sobie z tym poradzić.
Początkowo lekarka przepisywała mi tabletki antyalergiczne, przeciwhistaminowe i to pomagało, ale na krótko. I w tym roku znowu już jakoś 2-3 tygodnie zmagałam się z tym i nie było dnia, żeby ten kaszel mi nie dawał w kość, ale tak solidnie. Najbardziej w kościele, gdzie wszystkie czapki, szaliki, płaszcze i ludzie patrzyli na mnie jak na trędowatą. Odsuwali się, no bo nie wiedzą, chora, nie chora, co jest, zaraźliwe, niezaraźliwe. A mnie samą to bardzo męczyło, bo raz, że nie chciałam przeszkadzać, zagłuszać czytania choćby, słuchania choćby Słowa Bożego. Dwa, nie chciałam, żeby ludzie się bali, że coś ode mnie złapią. A trzy, dla mnie to było też takie bardzo uciążliwe, bo też nie chciałam wychodzić z kościoła, tak? I to samo było w pracy, i to samo było na rekolekcjach jeszcze właśnie teraz do niedawna. Ale oglądając kanał księdza Rafała SMS z Nieba, pozdrawiam serdecznie, ksiądz podyktował instrukcję, jeśli tak to mogę nazwać, automodlitwy <clears throat> z nałożeniem ręki i dokładnie słowami modlitwy, które ja sobie spisałam i jakoś 2-3 dni temu, z 2 dni temu, już po prostu ta alergia mi tak dawała w kość, że odszukałam ten odcinek, pomodliłam się tą modlitwą i słuchajcie, wszystko odeszło. I początkowo nazajutrz szłam do pracy na rano. Na rano? Nie, przepraszam, na popołudnie szłam. O godzinie 12 pomodliłam się tą modlitwą i od 12 do godziny 2 ani razu nie dopadł mnie kaszel. Ja byłam w szoku, że przez całe 2 godziny miałam spokój. Po czym na następny dzień, to była środa, na spotkaniu z Odnowy, Ten kaszel dopadł mnie tylko raz i właściwie od środy już w ogóle. I ja tak bardzo się cieszę, bo to naprawdę, słuchajcie, działa. Tylko potrzeba naszej wiary. I bardzo dziękuję za tą modlitwę. No, Pan Bóg jest wielki. Naprawdę wielki. I chciałam jeszcze powiedzieć, już tak na sam koniec, na temat filmu, na jaki ostatnio trafiłam. Film w internecie udostępnił Instytut Pamięci Narodowej TV. Film nosi tytuł Matusia. Opowiada on o siostrze zakonnej, która założyła ochronkę dla dzieci żydowskich. I naprawdę porywający, dla mnie porywający. Akcja Żegota została tam ukazana w pełni. Nie wiem jak wam, ale mnie Żegota kojarzy się również z naszą tutaj lokalną pisarką Zofią Kossak, która również uratowała 4000 istnień żydowskich. I chwała jej za to. Generalnie film pod hasłem Sprawiedliwa wśród narodów świata. Naprawdę warty obejrzenia, godny polecenia. Jeżeli będziecie mieli chwilkę, to jest on w sieci dostępny. Matusia IPN TV. No i co? No i z tego miejsca żegnam się z wami. Życzę wszystkim miłego wieczoru. Trzymajcie się cieplutko. Za oknem zima na całego. A to nagranie to tak głównie z racji tego, że mamy adwent. Adwent to dla mnie czas oczekiwania, ale też pracy nad sobą. I warto nad sobą popracować, choćby w zakresie przebaczenia i nieosądzenia drugiego człowieka. Tak myślę, tak myślę.
A jeśli już się od tego uwolnimy, to tym samym zbliżymy się do Pana, a przecież o to nam chodzi, czyż nie? Pozdrawiam wszystkich serdecznie, trzymajcie się cieplutko, pa pa!